Cześć! W tym filmie pokażę Tobie, w jaki sposób zamienić kilometry na milimetry. Aby wykonać tę operację, musimy wiedzieć, jakie są jednostki pomiędzy tymi dwoma jednostkami kilometry a milimetry, tak żeby móc to po prostu dokładnie obliczyć, żeby nie było tutaj żadnego błędu. Spójrzmy sobie najpierw do naszej tabelki po prawej stronie. Widzimy, że aby zamienić kilometry na milimetry, to musimy pokonać dosyć długą drogę. Najpierw z kilometrów do metrów, czyli razy 1000, potem z metra do decymetra razy 10, następnie z decymetra na centymetr kolejne razy 10 i z centymetra na milimetr kolejne razy 10. Czyli w sumie mamy tutaj 1000 razy 10 razy 10 razy 10, czyli po prostu 1 milion. Zatem dwójkę będziemy musieli przepisać w pierwszym zadaniu i po prostu pomnożyć ją przez milion. I wyjdą nam 2 miliony. Czyli że 2 kilometry wynoszą 2 miliony milimetrów. Spójrzmy, jak to będzie wyglądać. Zapiszmy. 2 przepisujemy i mnożymy od razu razy milion. Bez problemu moglibyśmy tutaj pomnożyć razy 1000, razy 10, razy 10, razy 10. Tak jak zresztą jak teraz widzicie. To będziemy mieli po kolei zgodnie z kolejnością zamiany od kilometra do milimetra. Oczywiście jest tutaj możliwość dalej mnożenia po kawałeczku, albo możemy od razu 2 razy milion, bo 1000 razy 10 razy 10 razy 10 to jest po prostu milion. I w tym wypadku mamy 2 miliony milimetrów. Trochę tych zer jest, jak widzicie, no i można się tu gdzieś pomylić, że zapomnimy jakieś zero napisać. Ale jeżeli będziemy dokładni, to takiego problemu być nie powinno. Skupmy się teraz na zadaniu drugim. W drugim zadaniu widzimy 15 km to ile milimetrów? Już możemy się domyślać, że oczywiście będzie to sporo zer i wynik będzie dosyć duży, ale trzeba to zweryfikować. Przepisujemy jak zwykle to, co było na początku, czyli 15 razy. W tym wypadku od razu możemy napisać milion. Nie musimy tego rozpisywać, bo skoro wiemy, że te skoki generują nam razy 1000, razy 10, razy 10, razy 10, to od razu razy milion, czyli 1,6 zer. No i mnożymy. 15 razy milion to od razu wiadomo, że to jest 15 po prostu milionów, czyli 15 razy 1 to jest 15 i przepisujemy zera. I w tym wypadku mamy po prostu 15 milionów milimetrów. Nie zapomnijcie nigdy o tym, aby zapisać jednostki na końcu, bo jeżeli jednostek nie zapiszemy, no to oczywiście jest to swego rodzaju błąd. Dlaczego to jest swego rodzaju błąd? No bo Brak jednostki, to nie wiemy, co to w ogóle jest za wynik. Przykładowo jeszcze jedno zadanie. Tutaj nie zapisałem u góry jednostek, ale przejdźmy do następnego zadania. 7 km to ile milimetrów? 7 km to ile milimetrów? Czyli 7 razy milion. 7 razy milion to jest 7 milionów milimetrów. Szybciutko. A skąd to wiemy? Po prostu z naszej tabelki. Widzimy, że kilometry na metry to 1000, potem na decymetry to jest 10, na centymetr 10 i na milimetry 10, czyli w sumie milion. No i mamy wynik 7 milionów milimetrów. Wydaje się trudne? Nie, jest proste. Spójrzcie do tabelki, a sami zobaczycie, jakie to jest proste i bez problemu wykonacie wszelkie przemiany. Cześć!